Biuro Nieruchomości Kontrakt. Oferujemy kompleksową usługę. Zapraszamy do naszego biura.
We wtorek, piętnastego marca, Aksam Unia podejmowała w hali lodowej w Oświęcimiu J K H G K S Jastrzębie. Był to trzeci mecz o brąz. W piątej minucie pierwszą groźną akcję stworzyli gospodarze. Mariusz Jakubik podał krążek Marcinowi Jarosowi. Lewoskrzydłowy wystawił go Petrowi Walusiakowi. Pozyskany w trakcie sezonu zawodnik zmarnował świetną okazję do strzelenia bramki. W jedenastej minucie gospodarze wykorzystali grę w przewadze. Paweł Dronia otrzymał podanie od Lukasa Zichy i umieścił gumę w siatce. W dziewiętnastej minucie kolejną szansę na strzelenie bramki miał Krajci. Wjechał on z krążkiem przed bramkę, ale jego strzał obronił Kosowski. W dwudziestej ósmej minucie było dwa zero. Jerzy Gabryś uderzył na bramkę. Kosowski obronił jego strzał, ale odbił krążek przed siebie. Strzał Gabrysia poprawił kapitan Aksam Unii Waldemar Klisiak. Ta bramka także była zdobyta w, w liczebnej przewadze. W dwudziestej dziewiątej minucie gospodarze podwyższyli prowadzenie na trzy zero. Robert Krajci otrzymał krążek od Lukasa Zichy i skierował go pod poprzeczkę. Słowak zdobytą bramkę zadedykował swojemu synowi Tobiasowi, który urodził się w sobotę. Trzy minuty później strzelec trzeciej bramki ucierpiał po starciu pod bandą z Petrem Lipiną. Od tego momentu gra się zaostrzyła. Nie brakowało ostrych wejść ciałem. W trzydziestej trzeciej minucie grający w osłabieniu goście byli bliscy strzelenia bramki. Mateusz Danieluk podał gumę stojącemu tuż przed bramką Richardowi Bordowskiemu. Zawodnik klubu z Jastrzębia źle w nią trafił i nie wykorzystał swojej szansy. W trzydziestej piątej minucie z kontrą wyszedł Lukas Zicha, ale za słabo uderzył, by zaskoczyć Kosowskiego. Dwie minuty później kontratak przeprowadził Mariusz Jakubik. W końcowej fazie akcji wystawił krążek przed bramkę Mirosławowi Zatce. Ten nie pokonał bramkarza J K H G K S. W trzydziestej dziewiątej minucie krążek przed bramkę wrzucił Marcin Słodczyk, a do siatki skierował go Tomasz Kulas. W czterdziestej piątej minucie Lukas Zicha przegrał pojedynek sam na sam z Kosowskim. Trzy minuty później mogło być już po meczu. Zicha za bramki podał do Krajczego, Słowak trafił krążkiem prosto w bramkarza. W tej samej minucie krążek po strzale z okolic Bulika Marcina Jarosa obił słupek.
W czterdziestej dziewiątej minucie udział w meczu zakończył Wojciech Stachura. Został on ostro zaatakowany przez Bartosza Domkowskiego. Stachura ma uszkodzony bark i w tym sezonie już nie zagra. W tej samej minucie bramkę mógł zdobyć Peter Tabaczek. Był odwrócony tyłem do bramki, ale zdołał uderzyć. Guma po jego strzale trafiła w poprzeczkę. Zawodnicy J K H G K S grali ambitnie do końca, ale dwie kary w samej końcówce utrudniły im pracę. Do końca meczu gospodarze kontrolowali przebieg wydarzeń i dowieźli zwycięstwo do końca. Aksam Unia Oświęcim wygrała z J K H G K S Jastrzębie trzy jeden. W czwartek kolejny mecz o brąz w Jastrzębiu. Jeśli biało-niebiescy pokonają podopiecznych Jirzego Reżnara, to wrócą do Oświęcimia z medalami. Jeśli natomiast przegrają, to hokeiści obu klubów rozegrają jeszcze jeden mecz w Oświęcimiu.
Dzisiejsze zwycięstwo bardzo was przybliżyło do brązu. E, jak ocenisz dzisiejszy mecz?
No, myślę, że zrobiliśmy duży krok w, w kierunku brązu. No, liczyliśmy na wygraną w Jastrzębiu. No, mieliśmy y, przez większość meczu przewagę. W, w ostatnich minutach daliśmy sobie strzelić gola, wyrównaliśmy, no i szkoda.
Teraz jedziecie do, do Jastrzębia, macie szansę tam e, zakończyć rywalizację, ale rywal na pewno wam łatwo meczu nie odda. E, czego się spodziewasz po tym meczu, który będzie w Jastrzębiu w czwartek?
No na pewno to będzie bardzo ciężki mecz. Dla Jastrzębia to jest historyczna chwila. Oni jeszcze chyba, jeśli dobrze pamiętam, medalu nie mieli, to na pewno łatwo skóry nie oddadzą, no i będą walczyć na całego. No ale my jedziemy tylko z nastawieniem, żeby tam wygrać, że już chcemy zakończyć to w ostatnim meczu już chcemy.
Co powiesz o dzisiejszym meczu?
Tak dzisiejszy mecz, no w niedzieli sme pregrali tak pregrujúce a chceli sme sa zmobilizovať, že dyšaj sme chceli ísť do defenzívy, vyrážať do protiútokov a to sa nám dneska aj podarilo. Dali sme z prevagy góla a pozorne sme bronili a verili sme k tomu, že dyšaj dneska tento meč, že vyhráme a bude lepej, keď štvrtek budeme s lepšou náladou ísť do Jastrząbia a tam musíme pozorne brániť a chceme to tam už ukončiť, aby sme do Osvienčimského štadiona na ľadovisko išli tretím místom, že doneseme medaile.
A co decydowało o tym, że e, postanowiłeś zostać w Oświęcimiu na następny sezon?
<laughs> Tak jasné, no, ja som tu spokojný, klub chce, aby som tu ostal, takže asi tak będzie, že s Osvienčimem podpíšem nový kontrakt a na stávajúcu sezónu tu budem hrať.
Oprócz tego, że dzisiaj wygraliście, że ostatnio grałeś bardzo dobre mecze, to jest jeszcze jedna dla ciebie bardzo dobra informacja. Urodził się dzisiaj syn.
<laughs> Tak jasné, <laughs> som to mal ťažké, v sobotu sa mi narodil krásny syn Tobias a tento gól venujem aj môjmu synovi, aj mojej manželke, mojej celej rodine. Toto víťazstvo patrí im a im ďaká. No a dúfam, že môj maličký bude sa mať v Poľsku dobre a hlavne, aby sme to dovyťahli ešte do toho konca, že chceme vyhrať to tretie miesto a potom si dobre oddychne s celou rodinou.
Tutaj widać, że kibice są też z tobą. Przez pewien czas dzisiaj głośno do, do, dopingowali twoje imię, nazwisko.
<laughs> Tak jasné, no teší to, že kibicovia sú s nami celým S celou družinou a je im pekná vďaka, že im ďakujem za to, že mi pomohli tento meč, aby som hral lepej aj celá družina, takže veľká vďaka im.
Jak pan oceni dzisiejszy mecz?
Tak, ja musím podziękować chłopcom, że pokazali charakter, bo walczyli od początku meczu aż, aż do końca. Był to trudny mecz z obu dwóch stron, dużo, dużo właśnie, dużo kar, a ciężko se potom gra.
Ale pana zawodnicy da dają się bardzo szybko prowokować właśnie w tej rywalizacji. Czy nie jest to niebezpieczne teraz w tym ostatnim meczu? Drużyna z Jastrzębia może pró- próbować właśnie prowokować naszych zawodników, żeby łapali kary.
Tak, ja myslím, že má, má, máte e, e, pravdu, musím vám, protože to, to mě trápí celý čas, že jsem došel do toho a, a ti zawodnici jsou takoví, jaké jsou a těžko se trzymają, no, takže tak, tak to vím to, je, je to problém Aksamu.
Dzisiaj cała drużyna zagrała dobrze, ale czy jest może jakiś taki zawodnik, którego chciałby pan wyróżnić?
Tak ja myslím, že bardzo dobrze hrał. A, no, bronił Witek, miał tam dużo sytuacji, w drugiej tercji byli, a, vlastně dwanaście minut jsme hrali v oslabení a on nás utrzymał w grze, ale ja myslím, že za stavu trzy zero jsme hrali bardzo dobrze, hrali jsme na tlaku, měli jsme dużo sytuacji a ja myslím, že troszeczkę miał wpływ na to uh, faul, na, uh, který nebyl odpískaný na Krajčího a myslím, že ta družina trošku, trošičku to zaskočilo tu družinu.
Teraz jedziecie do Jastrzębia po medale już?
Ciężko powiedzieć, ja myslím, že to jsou vyrovnané meče, vidíme, že to bude walczyć o to.
No, tak já si myslím, že to je třetí meč a vlastně to samé, my jsme přehráli ten meč, že jsme dostali góly v oslabení a bohužel v našich přesilových hrách jsme ty góly nedali, ale to tak prostě je a no, nic toho jiného nemám, prostě dostali jsme góly, góly v přesilových hrách a to je asi vše.
E, drugi raz, dzisiaj w Jastrzębiu było to samo. E, inne jest ustawienie drużyny na lodzie niż w protokole. Czy to wynika z tego, że chce pan zaskoczyć rywala, czy może w ostatniej chwili zmienia pan jakieś decyzje swoje?
Tak jsou to, jsou to nějaké, jsou to nějaké taktické věci, protože taky chceme něco, něco vymyslet, ale bohužel říkám, zatím se nám to nedaří a vždycky, vždycky jsme zatáhli za ten kratší provaz a ten meč jsme nevyhráli. No.
A mimo przegranej, e, jest pan w stanie wyróżnić jakiegoś zawodnika za dobrą grę dzisiaj?
A tak já si myslím, že zase Marcin Urbanovský svým pohybem, svým autorismem, takže jo, já si myslím, že Urban zase.
E, teraz mecz w Jastrzębiu może być ostatni, ale niekoniecznie. E, czy będzie w stanie pana, drużyny, e, pana drużyna jednak przeciwstawić się i wygrać ten mecz?
Já si myslím, já si myslím a doufám v to, že nedáme Osvětimu nic zadarmo, že tam u nás ve čtvrtek bude oranžové peklo, že jim nedáme nic zadarmo, že prostě ten sukces ještě otevřený a vrátíme se sem i za toho předpokladu, že jak pierwszy mecz, tak třetí meč, bylo vidět, že prostě <laughs> bylo to vidět.